Witam, witam bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku. Jest to pierwszy filmik w nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym z serii, serii Czas na kawę z Ewellą. W tamtym roku kilka takich odcinków nagrywałam, ale już dawno nie było tego typu odcinków, dlatego że jakoś nie było czasu, potem święta, potem to, potem tamto, a tyle rzeczy się na świecie dzieje teraz, wiecie. Ja chciałam trochę odpocząć od tej, od polityki, od wszystkiego, <laughs> ale po prostu nie da się, nie da się. Przychodzę do Was tylko z takimi kilkoma informacjami, może się Wam przydadzą, może nie. Ja powiem Wam, że nie chcę tak żyć teraz z tą telewizją, tym wszystkim. Na szczęście nie mam telewizji, z czego jestem bardzo zadowolona. Od dobrych dziesięciu lat nie używamy telewizora, nie mamy telewizji takiego głównego nurtu. Jeżeli już, to po prostu takie niezależne telewizje. No i kochani, co chciałam powiedzieć, to mam kilka znajomych, koleżanek na Facebooku z całego świata i wymieniamy się przeróżnymi informacjami. No i co chciałam powiedzieć, po pierwsze, że usunął mi YouTube kolejne dwa filmiki, które umieściłam jeszcze het, het czasu przed całą pandemią, przed tym konfliktem na Ukrainie i w ogóle jeszcze wtedy był, było normalne życie, wiecie o co chodzi, takie. To było jakieś trzy lata temu, czy trzy i pół roku temu. W sumie to YouTube usunął mi trzy filmiki o takiej tematyce, wiecie. Pierwszy filmik to były proroctwa Sławika, gdzie ja tam opowiadałam o tym, że no ta rasa ze wschodu, ale nie chodziło o Rosję, wymyśli taką broń, no nie mogę mówić, bo po prostu <laughs> zaraz ten sztuczna inteligencja wychwyca, w stronę takiej rasy na S, co nie? No. No i tam jeszcze było o innych rzeczach, inne jeszcze były proroctwa właśnie Sławika, bardzo, bardzo adekwatne i które się spełniły. <laughs> To nie żadna teoria, tylko to się spełniło. Tak. Drugi filmik, który usunął mi YouTube jakiś tydzień temu, to było coś... A, ja, ja pamiętam ten filmik, o czym ja mówiłam. Pamiętam. Ja tylko zobaczyłam tytuł, bo mi się wyświetlił, który tytuł, że narusza jak gdyby regulamin YouTube'a, tak? No.
Tam było coś, czy zostaniemy robotami. To było też z trzy i pół roku temu, kiedy ja nagrywałam ten filmik. To były jeszcze takie początki mojej YouTube'a. I tam y, mówiłam o tym, że y, w Szwecji już działają tak zwane chipy i ludzie tam płacą ręką, to, to, tamto. Y, tak. A ten, co mi wczoraj usunął YouTube, filmik, to było zatytułowane czy zostaniemy o robotyzacji człowieka, czy to mit, że zostaniemy robotami w przyszłości, no i o depopulacji, co nie? No. Także sztuczna inteligencja gdzieś tam wychwyciła i przejrzeli ten filmik i po prostu mi usunęli za treść. Powiem Wam szczerze, że ja kilka filmików sama też usunęłam, bo wiedziałam, że może być z tego, <laughs> wiecie, później jakiś zgrzyt, więc wolałam takie rzeczy usunąć. A one były naprawdę ciekawe, ciekawe i na te, na te czasy, w jakich teraz żyjemy, no raczej się wszystko mm, sprawdza, to o czym mówiłam. <laughs> No ale wolałam uniknąć, tak? No. To jest tak, ja Wam coś powiem. Mnie nie zależy stricte na tym, żebym ja miała ten kanał na siłę i tak dalej, tak? Fajnie, że mam, fajnie, że mam, bo ja jak zakładałam kanał, to było z myślą o kosmetyce, o stylizacjach. Te wszystkie przepowiednie, to wszystko, co się dzieje na świecie, to po prostu ym, wyszło tak w, z czasem, tak? No, ale ja uważam, że nie można całkowicie milczeć, tylko trzeba głosić, co trzeba głosić. Jeżeli się stanie tak, że kiedykolwiek ten kanał przestanie istnieć, no to trudno, no to trudno. Szkoda będzie, oczywiście, że będzie szkoda, ale są rzeczy ważniejsze po prostu, wiecie? Także zobaczymy. No, a co chciałam właśnie powiedzieć odnośnie informacji z Niemiec, bo mam koleżankę na Facebooku, jedną, drugą, dużo, dużo koleżanek takich na Facebooku też mam, które mieszkają w różnych rejonach świata. No i jedna często różne takie informacje przysyła i filmiki. Nie pamiętam, ona mówiła, w jakim rejonie mieszka, ale zapomniałam.
No i też się jej przy okazji zapytałam, czy jest teraz strajk, bo strajk jest w Niemczech w kilku miastach, ale jeszcze nie odpisała, bo jeszcze nie zobaczyła widocznie yy, tego pytania. No i kochani, co ona napisała? Że yy, chciała wziąć gotówkę z banku, patrzy, a na wielu bankach, w tym Deutsche Bank, są wielkie kartki wypisane, informacje, że yy, nie, nie chcą banki gotówki wy, wypłacać, chyba że zrobisz, czekajcie, zrobisz zakupy za minimum dwadzieścia funtów, to wtedy możesz dwieście funtów wybrać z bankomatu. Rozumiecie? Gotówki, jeżeli chodzi o gotówkę. I normalnie przeżyła szok. I ona chciała większą ilość pieniędzy, więc mówi, musiała iść do kilku banków i w kilku bankach zrobić to samo, żeby tam sześćset funtów, nie funtów, tylko euro wyjąć. <clears throat> No i co? Będzie to wszędzie, szczególnie w Europie. Myślicie, że tutaj w Anglii nie będzie? W Wielkiej Brytanii? Oczywiście, że będzie. W Polsce też to będzie. Tutaj jeszcze jest euro. Polska jeszcze nie ma euro, ale już jest blisko tego, żeby na to euro przeszła. Będzie zmuszona, bo... No dobra, nie będę więcej rzeczy gadała na ten temat. Macie głowy, to myślcie. No i kochani, następna rzecz. Yy, następna koleżanka yy, z Ameryki. Ona ma konto, bo nawet taki wydruk zrobiła, tylko oczywiście tam nie było jej detali, wiecie. Yy, tylko tam urywek z tego konta, taki wydruk zrobiła i umieściła. Yy, to jest bank Kearney Bank, Kearney, Kearney Bank, coś takiego, tak się nazywa. I mówi, patrzcie, patrzcie, wcześniej tego nie było, jakieś trzy cztery miesiące temu jeszcze tego nie było, a teraz się to pojawiło. Jest tam coś takiego jak kredyt społeczny. Rozumiecie? Credit score, coś tam, coś tam. Ja to widziałam. Ale nie wiem, czy mogę to zdjęcie umieszczać, a raczej nie będę, bo się boję. Więc yy, credit, wiecie, co to jest credit score? To jest po prostu system punktacji taki, jak jest na przykład już działa w Chinach, w Korei i tam jeszcze w innych y, państwach, gdzie mają te wszystkie waluty takie, wiecie, bezgotówkowe, te typu C B D C. W Europie to będzie euro cyfrowe, tożsamość cyfrowa.
rozpoznawanie twarzy i tak dalej. To już to działa w Chinach, w Korei i tam w innych jeszcze państwach. I tam też jest system takiej punktacji. Jak ja mówiłam Wam trzy lata temu czy dwa i pół roku temu, że będzie coś takiego jak system punktacji, że gotówkę wycofają i po prostu no, pod płaszczykiem takiego dobra ludzie będą to zachwalać, że to takie wygodne w płaceniu i w ogóle nie trzeba mieć żadnych dokumentów, nigdzie nie musisz chodzić po urzędach, wszystko po prostu wirtualnie się załatwia. Oczywiście dobrze jest przyjąć preparat, wtedy już będą mieli wszystkie detale o tobie, ile wzięłaś preparatów, czy jakiegoś zagrożenia dla społeczeństwa, wiecie, nie wnosisz, czy zabezpieczyłaś się preparatami odpowiednio, także całą historię chorób, wszystkiego będą mieli w tej walucie, jak gdyby cyfrowej. I gdzie byłaś, znaczy co kupowałaś przez internet, ile C O dwa zużyłaś, czyli ślad węglowy, kochani. Czy byłaś na jakichś protestach, czy byłaś posłuszna, czy dla władzy byłaś posłuszny i robiłeś tak, jak się podoba, byłeś grzeczny i kulturalny i wie, wiecie, o co chodzi. No to wtedy będziesz mógł tam sobie raz na ileś lat gdzieś polecieć na wakacje, odwiedzić rodzinę na przykład, tak? Rozumiecie? No. A jak niestety za dużo używałeś nie wiem czego, nie wiem, C O dwa typu, nie wiem, za dużo alkoholu kupiłeś, za dużo mięsa zjadłeś, za dużo ciuchów kupiłeś, które też no, są toksyczne dla planety. Wiecie, o co chodzi. Wszystko w, w imię dobra planety. Mamy przecież globalne ocieplenie, wiecie jak jest, co nie? Że normalnie człowiek zamarza. Dzisiaj to jest tak zimno w Wielkiej Brytanii. Naprawdę, już wczoraj się tak wieczorem zaczynało robić zimno, a słyszałam, że w Finlandii, czy tam w Szwecji, czy nawet do Polski idzie taki mrozik konkretny. Tutaj też naprawdę jest odczuwalne. Muszę zaraz włączyć ogrzewanie. Na razie dmuchawica chodzi, dlatego że ja tutaj zbieram wilgoć, wiecie, w tym domu, żeby nie było tutaj żadnej pleśni, niczego, bo tutaj w tych angielskich domach to jest tak super wentylacja zrobiona, że niech ich kopną w, w dupę dosłownie.
I potem to wszystko w pleś może wejść, więc mam taki zbieracz wilgoci. Bardzo fajna sprawa, naprawdę. W całym domu wilgoć pięknie zebrało. Kiedyś to były takie, taka skroplona para jakby na szybach, a teraz tego nie ma, suchutkie ściany, wszystko. Jeszcze mam do tego suszarkę elektryczną. Także no, <laughs> taki ślad węglowy też mogą zbierać, co ile używasz, ile prałaś, ile gotowałaś, co gotowałaś. Wszystko będą wiedzieć w tej, co masz pod skórą, co masz na skórze, co się dzieje wokół ciebie, jaki masz humor, jakie masz ciśnienie. Te zegareczki takie piękne, bit, które pokazują, ile kroków zrobiłeś, te już takie lepsze, zaawansowane będą wszystko pokazywały, wszystko pokazują, jakie masz ciśnienie krwi, czy się stresujesz, czy seks uprawiałeś, czy tam, nie wiem, zawał idzie, czy jeszcze jakieś tam inne, tak? No. Także coraz lepiej się robi. No i ona zauważyła na tym koncie, że coś takiego się pojawiło. Credit score to się nazywa, taki kredyt społeczny. No. Jeżeli, no bo wiadomo, że ta waluta ma, będzie miała swój termin ważności. I co miesiąc będzie ci tego ubywało jakoś, nie wiem jak to, na jakiej zasadzie to tak całkowicie działa, ale jak będziesz miała na przykład tam, każdy ma mieć dochód gwarantowany, masz się zrzec całej własności swojej, nie mieć swojego domu, nie mieć samochodów. Jeżeli już to sobie możesz wypożyczać, jeżeli cię będzie stać. No i też nie możesz sobie jeździć gdzie chcesz, tylko po prostu do dwustu chyba kilometrów i potem takie te auta elektryczne mogą się nagle zatrzymać, wyłączyć. Może być różnie, może być w takim aucie nagle eksplozja. Wiecie, no te elektryki to są normalnie kierowane, tak, automatycznie. Dlatego to wszystko tak jest pod, podłączone wszystko, wiecie, z telefonem, z satelitami, ze wszystkim, to jest wszystko pięknie połączone, te G P S-y. No. Więc auta spalinowe, jakieś kosiarki spalinowe, wszystko to musi być zneutralizowane. Um, Także naprawdę, jak to mówią, robią człowiekowi zagrody, takie zagrody, buda dwa na dwa i smycz, i smycz. I po prostu robisz tak, jak my ci mówimy, a jak nie, to wypad. To zamrozimy ci pieniądze, Odbierzemy ci punkty, nigdzie nie pojedziesz, bo byłeś niegrzeczny, bo się sprzeciwiłeś, powiedziałeś coś nie tak, brzydko się zachowałeś, przekroczyłeś prędkość. No, w tym. W Chinach to normalnie pokazują na telebimach twarze na przykład, jak ktoś przekroczy prędkość. No, to detale pokazują się na tym, na ekranach wielkich, także <laughs> szok, zarąbiście, coraz lepiej się robi, <laughs> naprawdę. Mówiłam Wam, że ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok wcale nie będzie lepszy od dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a raczej bym powiedziała, że będzie jeszcze gorszy i następne lata teraz też nie będą lepsze. Jeżeli uważacie, że do normalności wrócimy, to niestety, ale tu w tym przypadku nadzieja matką głupich. Będzie duże zaskoczenie, duży ból. Dlatego mówię, przyszykujcie się mentalnie, fizycznie na to, bo naprawdę będzie bolało. Więc nagrywam, póki mogę nagrywać. Nie chcę za dużo mówić. Bardzo dużo bym rzeczy powiedziała właśnie tam o tych proroctwach, przepowiedniach. Coś Wam powiem. Nie wiem, to takie mnie przeczucia nachodzą, to wszystko. Śniły mi się czerwone flagi. Mówiłam Wam to jakieś trzy tygodnie temu, czy miesiąc temu mi się śniły czerwone flagi. Bardzo dużo czerwonych flag. Gdzieś tam na jakichś wzniesieniach, w chmurach gdzieś tam widziałam czerwone flagi. Mówię, co to te czerwone flagi? Obudź... I widziałam płacz, jakiś jęk. Yy, ludzie gdzieś uciekali, coś. Ja mówię, kurde, co to jest? No ja mówię, czerwone flagi, no to się zawsze kojarzą z czymś takim złym, ostrzegawczym, wiecie. No nie wiadomo, czemu te czerwone flagi mi się śniły, co one mogły oznaczać, ale ja bardzo nie lubię swoich snów. Notabene snów. Mówiłam Wam ostatnio, że mi się śniło, że ktoś mnie przyjdzie przeprosić. Nie uwierzycie. Nie uwierzycie, to się stało ile? Z kilka dni temu. Jak były te święta, to dostałam wiadomość z przeprosinami od pewnej osoby. Nie spodziewałam się tego. Znaczy spodziewałam się, no bo sen, miałam sen wcześniej. Kiedy ja ten sen miałam? Z dwa miesiące temu? Półtora? Mówiłam Wam o tym śnie. Że ktoś będzie chciał mnie przeprosić. I to kobieta. To kobieta mnie przeprosiła. A ja teraz też zamierzam jedną osobę przeprosić.
Bo troszeczkę niesłusznie postąpiłam, za szybko oceniłam, nie złapałam za rękę tej osoby tak naprawdę. To tylko takie poszlaki były. No, ale myślę, że tej osobie powinnam, znaczy powinnam ją przeprosić i, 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 i tyle. Ale mój sen się sprawdził. Mój sen się sprawdził. Ta osoba mnie przeprosiła po latach. <clears throat> Że było głupio tej osobie. No nie będę się może rozgadywać, może ta osoba mnie ogląda nawet. Więc może nie będę. Nawet bym pokazała wam tą wiadomość, ale tam były takie treści, że to są zbyt prywatne rzeczy, więc nie będę. Więc mój sen się sprawdził. Kolejny. Dobra. Mam nadzieję, że, że z tymi czerwonymi flagami się już nie spełni, bo to nie było fajne. To nie było fajne. Aż się obudziłam mokrusieńka. Wiecie, takie zimne poty aż mnie oblały. Ym, także no, no nie wiem, na czym to stanęło. Aha, na tych snach. I powiem wam, że takie moje przeczucie jest, bo ja wam mówiłam, na tysiąc procent konflikt się będzie rozszerzał na całym świecie, a szczególnie w Europie. Jest napływ imigrantów. To nie jest tak, ja nie jestem absolutnie żadną rasistką, nic z tych rzeczy. Ale widzę, co się dzieje i w którą to stronę idzie i te proroctwa Królowej Saby też wam czytałam. Musicie sobie znaleźć na moim kanale proroctwa Królowej Saby. Ja nawet w którymś dniu wezmę książkę i wam kilka tych proroctw przedstawię, które już się spełniły. Między innymi ten ogromny napływ do Europy ludzi, imigrantów. A przecież te proroctwa kiedy były? Słuchajcie, królowa Saby, Michalda, mówiła w tych swoich dzienniczkach, będąc u króla Salomona, a to było jakoś sześćset czy osiemset lat przed narodzeniem Jezusa Chrystusa, że będą narodziny Jezusa Mesjasza. No i co się będzie działo już po śmierci Mesjasza, mniej więcej w tym wieku, w którym my teraz żyjemy. No, to może zostawię na inny odcinek, ale to są bardzo ciekawe rzeczy, kochani. Wszystko się sprawdza. Odnośnie pogody.
Że przyjdzie takie zimno, że tam, gdzie było zimno, będzie gorąco i na odwrót, ale w konsekwencji, że latem ludzie nawet będą kożuchy zakładać, że będzie tak zimno, będą takie anomalia pogodowe. Kiedy ona to o tym mówiła? Ile lat temu? Prawie trzy tysiące lat temu ona to mówiła. Niuniusia się obudziła. Dzień dobry. Dzień dobry, już się obudziłam, tak? No, zaraz idę po dzieci do szkoły. Także, kochani, będę kończyć, bo to są niesamowite rzeczy. Niesamowite, wszystko się sprawdza. I tak mi się wydaje, że konflikt może się rozpocząć nawet od, od Niemiec. Ten cały. Francja, rozleje się to. Włochy, Polska też mi się wydaje, że będzie jednym z krajów, które niestety też dotknie konflikt. Bardzo niedobrze się robi na świecie. Dobra, kochani, mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Znaczy no, co tu się podobać, to jest po prostu tragiczne. Dobra, kochani, nic, uciekam. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie i piszcie, jak macie jakieś informacje, piszcie, jakie wy macie przeczucia, jak myślicie, jak to wszystko pójdzie, o co tutaj w tym wszystkim chodzi. Patrzcie, taki sztuczny chaos już jest wywoływany, już wszystko to ma prowadzić do tego, żeby ludzie wychodzili na ulicę, żeby był chaos, żeby jeden drugiego skakał do gardeł. Imigranci też, żeby ze społecznością tutejszą walczyli i żeby były różne rozboje. O to tutaj chodzi, żeby te rozróby robić. Tak mi się wydaje coś, wiecie? No, dobra, nic, uciekam, kochani. Trzymajcie się, papa. Pa.